Witaj. Latarnia duszy to miejsce, gdzie światło prowadzi cię przez mrok codziennych rozterek. Dzisiejszy odczyt kart jest jak blask latarni. Wskazuje kierunek, ale to ty decydujesz, którą drogę wybierzesz. Pamiętaj, odczyt jest ogólny, może nie rezonować z każdą duszą, która tutaj trafi. Jeśli jakieś przesłanie nie przemawia do ciebie, pozwól mu odpłynąć i czerp jedynie to, co rozświetla twoją drogę. Z otwartym sercem rozpocznijmy tę podróż do głębi twojej duszy. Zapraszam. Dziś, przy świetle wiosennego słońca i energii odradzającej się natury, wyruszamy w wyjątkową podróż. Wiosenne przebudzenie może stać się twoim przewodnikiem. Podobnie jak wiosna budzi do życia uśpione rośliny, tak i my spróbujemy odkryć, co w naszych duszach zaczyna kiełkować, co wymaga uwolnienia, a co potrzebuje troski, by rozkwitnąć w pełni. Tarot będzie naszą latarnią, światłem, które pomoże nam zrozumieć, jaką drogę obrać w tym nowym cyklu życia. Każda z kart oświetla inny aspekt naszej wewnętrznej odnowy. Otwórzmy wspólnie przestrzeń na te przesłania. Czas otworzyć karty i zobaczyć, jaki blask niesie dla ciebie wiosenny cykl. Baranie, jesteś znakiem ognia, czyli to, co ciebie określa, to dynamizm i pełen zapał. Dlatego w tej interpretacji uwzględnię dominujące cechy twojego znaku, takie jak ambicja, odwaga, dążenie do przodu, ale czasem także impulsywność i trudności w analizowaniu swojego wnętrza. Co zostawiasz za sobą? 10 kielichów symbolizuje pełnię emocjonalną, podsumowanie ważnego etapu w życiu, a także szczęście rodzinne lub duchową jedność z bliskimi. Dla ciebie to moment, aby zostawić za sobą iluzję konieczności dążenia do idealnej harmonii czy próby spełnienia oczekiwań innych osób. Może odczuwasz presję, by być tym kimś, kto zawsze dowozi szczęście wszystkim wokół. Karta sugeruje, że nadszedł czas, abyś przewartościował relacje emocjonalne i skupił się na uzdrowieniu swoich wewnętrznych potrzeb. Może chodzić o oczyszczenie się z przeszłych konfliktów rodzinnych lub porzucenie utopijnego obrazu związku, jeśli taki idealizm cię blokował. Ważne jest, abyś pożegnał przeszłość z wdzięcznością.
Co zasadziłeś, co teraz kiełkuje? Koło fortuny w pozycji odwróconej wskazuje na okres stagnacji lub trudności, które mogą rozbijać Twoje plany. Karta mówi jednak, że pod powierzchnią chaosu kiełkuje coś nowego, coś, co wymaga czasu, aby się w pełni rozwinąć. Może to oznaczać, że działania z przeszłości, nawet te, które początkowo wydawały się niepomyślne, zaczynają teraz ukazywać swoją ukrytą wartość. Może miałeś jakiś projekt, który wcześniej nie przynosił rezultatów. Wydawał się porażką, a nagle przynosi korzyści. Porażki to nauka. Wyciągnij z nich lekcje i wszystko to, co wartościowe, bo z nich uczymy się najwięcej. Karta sugeruje także działanie intuicji. Na przykład, jeśli instynkt podpowiada ci, aby zaufać losowi, kiełkujące zmiany zaczną przynosić pozytywne efekty, choć nie od razu. Uzbrój się w cierpliwość. Czego potrzebujesz, by rozkwitnąć? Odwrócony rydwan wskazuje na chwile, w których możesz czuć, że twoje życie wymyka się spod kontroli. Zbyt dużo siły idzie na naciskanie zamiast na precyzyjne działanie. Karta wzywa cię do rekonstrukcji twojej sytuacji. Aby rozkwitnąć, potrzebujesz połączyć energię twojego znaku, impuls i pasję z cierpliwością. Niech twój wewnętrzny ogień będzie lampą, która oświetla twoją ścieżkę. Zamiast rzucać się bez przygotowania na nowe wyzwania, poświęć czas na introspekcję i naukę. To ci zapewni stabilność. Co musisz uwolnić, aby zrobić miejsce na nowe? Dwójka kielichów sugeruje, że kluczowym aspektem, który należy przemyśleć i uwolnić, są zobowiązania związane z partnerstwami. Być może trzymasz się relacji partnerskich czy zawodowych, które ograniczają twój rozwój. Karta wskazuje, że rozwiązania w twoich relacjach powinny prowadzić do wzajemnej inspiracji, a jeśli partnerstwo ci nie służy, należy zrobić miejsce na coś nowego. I nie musi tu oznaczać od razu rozstania z partnerem. Może to oznaczać puszczenie kontroli w relacji. Zamiast bronić pozycji lidera, pozwól tej energii płynąć swobodniej. Energetyczne oczyszczenie relacji stworzy przestrzeń dla nowych, harmonijnych połączeń. Twoja ukryta siła, czyli jaką masz ukrytą moc tej wiosny? Szóstka mieczy wskazuje na ukrytą zdolność do przejścia przez trudne sytuacje z lekkością i siłą. Twoją ukrytą mocą jest umiejętność przyjęcia transformacji i zmiany. Pomimo trudności jesteś w stanie odnaleźć światło na końcu tunelu.
Karta radzi również, że podróż, czy to mentalna, symboliczna, czy dosłowna, jest narzędziem uzdrawiania. W Twoim przypadku może to oznaczać emocjonalną podróż w głąb siebie lub fizyczny wyjazd, który otworzy nowe możliwości i przyniesie Ci inspirację. Ucieczka od codzienności, na przykład przez czas spędzony w naturze lub zupełnie nowe doświadczenie, pomoże Ci odłączyć kabel od stresu. Dokąd ta nowa energia chce Ciebie prowadzić? Odwrócony księżyc mówi o uwalnianiu się od dezorientacji, niepewności czy iluzji. Wchodzisz lub już jesteś na ścieżce oczyszczenia, wychodzenia z mgły i odnajdywania swojego miejsca. Karta wskazuje, że nowa energia uczy cię, jak czuć się bezpiecznie we własnych wyborach i jak zakorzenić się w swojej prawdzie. Jest to czas, w którym przestaniesz potrzebować zewnętrznych potwierdzeń swoich działań. Stajesz się niezależnym przewodnikiem swojej ścieżki. Możliwe, że po zakończeniu projektu, jakiegoś zadania czy sprawy, które zaprzątają ci głowę i które to były lub jeszcze są źródłem stresu, doświadczysz nie tylko lekkości i ulgi, ale i jasności i klarowności co do kolejnych kroków. Baranie, twoje wiosenne przebudzenie podkreśla, jak dużą transformację możesz przejść w najbliższym czasie. Możesz uwolnić się od iluzji i ciężaru emocjonalnego, aby otworzyć się na nowe, bardziej świadome życie. Twoją siłą jest umiejętność przetrwania trudnych chwil i czerpania radości z procesu zmian. To podróż w głąb siebie, aby lepiej zrozumieć swoje pragnienia i spojrzeć na życie w nowym świetle. Niech energia wiosennego przebudzenia będzie latarnią, która rozjaśni Ci drogę i wskaże najlepszy kierunek na nadchodzące wiosenne tygodnie. To już koniec naszej dzisiejszej podróży przez karty. Niech każde przesłanie stanie się iskrą, która rozjaśni Twoją drogę. Dziękuję za wspólny czas. Niech latarnia Twojej duszy nigdy nie gaśnie i zawsze rozświetla Twój horyzont.